Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Podaj wzory sumaryczne soli, których dotyczą poniższe informacje. A. W sieci krystalicznej tej soli znajdują się kationy wapnia i aniony fluorkowe albo aniony fluoru. I podpunkt A. Kationy wapnia, no to wapń, który leży w drugiej grupie na układzie okresowym pierwiastków chemicznych, więc ma stałą wartościowość wynoszącą 2. A tu mamy F. Z kwasu HF. Mamy w tym kwasie jeden atom wodoru, to oznacza, że reszta kwasowa z tego kwasu też ma wartościowość 1. Pyk. To tutaj dajemy dwójkę. Podpunkt B. W wodnym roztworze tej soli znajdują się kationy sodu i aniony siarczanowe 6. SO4 jest z kwasu H2SO4, czyli ma wartościowość 2, bo mamy dwa atomy wodoru w tym kwasie. Dwójeczka tutaj. Sieć krystaliczna tej soli jest zbudowana wyłącznie z jonów o konfiguracji elektronowej argonu. Jądra anionów są zbudowane z 17 protonów, a jądra kationów z 20 protonów. Ok, czyli musimy tutaj mieć w ten sposób, że przechodzimy sobie do układu okresowego pierwiastków chemicznych i mamy jonów o konfiguracji argonu, czyli mamy 18. Zatem coś tutaj musi nam zabierać i dodawać. Co mam na myśli? Przejdźmy od razu do wyjaśnienia. Będzie to CaCl2. Pyk. Jak my sobie tutaj zrobimy dysocjację jonową, to mamy Ca2 plus 2Cl minus. Zapiszmy sobie teraz Ca, który ma 20 elektronów. To jak on oddaje te dwa elektrony, bo tutaj mamy kation, czyli jon dodatni, to znaczy, że oddaliśmy dwa elektrony i teraz mamy więcej protonów. Tak jak my tutaj mu zrobimy minus 2 elektrony, no to on będzie mieć 18 elektronów, prawda? A tyle ma argon. Czyli mamy tutaj konfigurację elektronową argonu. I teraz spójrzmy sobie tutaj na chlor, który ma 17. Natomiast tutaj mamy minusa. Dlaczego tak? Bo mamy tutaj dwa atomy chloru. Każdy z nich przyjmuje po jednym elektronie. To oznacza, że mamy 17 dodać 1, a to jest 18 elektronów. Czyli tutaj mamy znów konfigurację elektronową argonu. D. W wyniku procesu dysocjacji jonowej tej soli w jej wodnym roztworze znajdują się kationy o konfiguracji elektronowej. Tutaj mamy argon, czyli mamy 18 elektronów z samego argonu i na powłoce D mamy 9, czyli łącznie 27 elektronów. Oraz jednoujemne aniony pochodzące od kwasu tlenowego o właściwościach utleniających. Czyli tutaj mamy tylko i wyłącznie, jeżeli to jest tlenowy utleniający i mamy tutaj jeszcze napisane, że jest jednoujemny, to musi to być reszta kwasowa pochodząca z kwasu azotowego 5. No i nie ma innej siły. Zatem tutaj sobie podkreślam resztę kwasową. I musimy tutaj teraz znaleźć 27, przy czym musimy sobie tutaj to zapisać, bo jak my tu mamy x i mamy tutaj NO3, hop, tu jest jedynka, to nam odda, jeżeli to jest atom, który jest jednowartościowy, to nam odda jeden elektron i mamy 26 elektronów wtedy. To by było żelazo. Ale żelazo nie jest jednowartościowe, więc to odpada. Potem kobalt też nie. Nikiel tutaj też nie pasuje. Ale jak zrobimy tutaj miedź, Cu, to miedź jest dwuwartościowa, bo nie możemy dać jednowartościowej. I wtedy dajemy tutaj dwójkę. I już Wam to tutaj rozpisuję. Mamy Cu 2+. Miedź oddaje 2 elektrony, czyli w tym momencie ma 27 elektronów. To nam się pokrywa. No tutaj mamy 2 NO3 minus, czyli to musi być miedź. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.